Cześć, w tym nagraniu zajmiemy się aplikacjami do nauki języków obcych. Opowiem o tym, dla kogo takie aplikacje będą dobrym wyborem, opowiem o ich plusach i minusach. Zanim przejdę do konkretów, zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału, jeśli uczysz się języków obcych. Na pewno będzie to dobra decyzja, bo regularnie publikuję tutaj wartościowe porady, które na pewno Ci w tym pomogą. I zachęcam Cię też do zapisania się na mój darmowy kurs online dla poliglotów, A B C Poligloty. Link do niego znajdziesz w opisie. Przejdźmy do tematu, którym są dzisiaj aplikacje do nauki języków. Aplikacji do nauki języków jest całe mnóstwo. Można je liczyć w setkach, w tysiącach. Nie mam pojęcia, nie próbowałem tego robić, ale na pewno wybór jest ogromny i jeżeli kiedykolwiek zastanawiałeś się nad wyborem takiej aplikacji, to na pewno było to dla Ciebie dużym problemem. Ale dzisiaj nie będziemy mówić o tym, jaką aplikację najlepiej wybrać, ale o tym, czy w ogóle nauka języków z, z takiej aplikacji jest dobrym pomysłem. Opowiem o kilku plusach i o kilku minusach. Pierwszym plusem jest to, że takie aplikacje nie zajmują dużo czasu. Jeżeli chcesz uczyć się języka z nauczycielem, no to musisz zarezerwować przeważnie godzinę czasu, czasami więcej. Natomiast nauka z takich aplikacji może Ci towarzyszyć w, w bardzo wielu sytuacjach w ciągu dnia, kiedy akurat nie masz nic lepszego do roboty. Mogą to być takie momenty, kiedy stoisz w kolejce, kiedy jedziesz autobusem, kiedy czekasz na kogoś i tak dalej. Jest mnóstwo takich momentów w ciągu dnia, które trwają pięć, dziesięć, piętnaście minut, kiedy specjalnie nic nie zajmuje naszej uwagi i wtedy bardzo fajnym pomysłem jest uruchomienie takiej aplikacji na swoim telefonie i przerobienie kolejnej lekcji, bo takie lekcje przeważnie są dość krótkie. Drugą zaletą takich aplikacji jest to, że możemy od nich rozpocząć naukę języka, bo są one dość, dość proste, nie wymagają ani czasu, ani pieniędzy i są one bardzo fajnym sposobem na rozpoczęcie nauki, zwłaszcza dla osób, które nie są do końca przekonane, nie są na tyle zdecydowane, żeby na przykład zapisać się na, na kurs językowy i wydać kilkaset złotych. Takie osoby mogą właśnie rozpocząć naukę od pobrania takiej aplikacji, wybrania tego języka, nad którym się zastanawiają i Można dzięki temu w, w bezbolesny sposób przekonać się, czy, czy nauka tego języka jest dla nas. Kolejną zaletą jest to, że przeważnie takie aplikacje posiadają w sobie elementy grywalizacji. Chodzi tutaj o to, że takie aplikacje przypominają w pewnym sensie gry, czyli za przejście kolejnych lekcji, tak jak za przejście kolejnych poziomów w grze możemy dostawać jakieś, jakieś nagrody, jakieś odznaki, no to się różni w, w zależności od aplikacji, ale taki system nagradzania nas może być dodatkowym elementem, który pomoże nam się zmotywować do nauki. Kolejną zaletą jest różnorodność ćwiczeń i atrakcyjność wizualna. Jeżeli uczysz się języka obcego z podręcznika do gramatyki, gdzie masz na zmianę trochę teorii i trochę ćwiczeń i tak w kółko, może to Cię po pewnym czasie znudzić, a takie aplikacje są bardzo różnorodne i tam każde ćwiczenie wygląda trochę inaczej. Mogą tam być zdjęcia, mogą tam być filmiki, mogą być nagrania, mogą być różnego rodzaju ćwiczenia, które sprawdzają Twoją wiedzę i są one naprawdę różnorodne i dzięki temu ta nauka tak szybko nam się nie nudzi. Jednym z plusów aplikacji jest cena, a w zasadzie stosunek ceny do jakości. Jeżeli porównamy na przykład roczną subskrypcję jakiejś aplikacji z tym, ile musimy wydać na, na kurs językowy czy na korepetycje, które będą się odbywać przez cały rok, dwa razy w tygodniu na przykład, no to okaże się, że ta różnica jest bardzo duża, a roczna subskrypcja takiej aplikacji to może być koszt rzędu stu, stu pięćdziesięciu, dwustu złotych maksymalnie. A gdybyśmy chcieli te same pieniądze wydać na przykład na korepetycje, no to pewnie wystarczyłoby na jakieś cztery godziny nauki, a tutaj mówimy o całym roku. Oczywiście jakość tej nauki w przypadku aplikacji będzie dużo mniejsza i dużo mniej się nauczysz, ale jest to na pewno coś dla osób, które nie mogą sobie pozwolić na wydawanie bardzo dużych kwot. Przejdźmy teraz do minusów. Jedną z najpoważniejszych wad takich aplikacji jest to, że ucząc się nie mamy kontaktu z drugim człowiekiem i nie dostajemy feedbacku. Pamiętaj o tym, że uczysz się języków po to, żeby komunikować się z ludźmi. A bardzo często takie aplikacje do nauki języków takiej możliwości nie dają albo jest ona bardzo ograniczona. I odbywa się to najczęściej na takiej zasadzie, że piszemy jakąś krótką wypowiedź i jakiś inny użytkownik tej aplikacji, który jest native speakerem tego języka, sprawdza to i, i ocenia.
Ale tak jak już wspomniałem, ta możliwość jest bardzo ograniczona i tak naprawdę nie robi ona większej różnicy. Oczywiście mówię tutaj o takich najpopularniejszych aplikacjach, bo są też inne, które są stworzone tylko po to, żeby właśnie taką komunikację umożliwić, ale w tych najpopularniejszych aplikacjach takiej możliwości po prostu nie ma. Kolejną wadą jest brak personalizacji i to, że nie możemy uczyć się tego, czego chcemy. Przynajmniej tak jest w większości przypadków. Zazwyczaj jest tak, że żeby odblokować kolejne lekcje, musimy przejść przez poprzednie lekcje i jeżeli na przykład interesuje nas to, co jest w lekcji dziesiątej, bo tego rzeczywiście potrzebujemy, to może się okazać, że musimy najpierw przerobić dziewięć poprzednich lekcji, co w wielu przypadkach nie ma większego sensu. Wada numer trzy to nauka gramatyki i to, że ucząc się gramatyki z takich aplikacji nie zrozumiemy jej do końca, bo takie aplikacje nie wyjaśnią nam bardzo wielu zagadnień gramatycznych. Możemy tam znaleźć jakieś ćwiczenia, przykłady, zadania do rozwiązania, ale takie aplikacje zazwyczaj nie podadzą nam tej teorii, której potrzebujemy w przystępny sposób, a bardzo często tej teorii nie ma w ogóle. Natomiast jeśli chodzi o praktykę wykonywania jakichś ćwiczeń, to tutaj już wygląda to troszeczkę lepiej. Kolejną wadą jest poziom tych wszystkich ćwiczeń, które sprawdzają naszą wiedzę, zwłaszcza na początku. Bardzo wiele osób, które korzystają z takich aplikacji, skarży się na to, że te ćwiczenia są po prostu zbyt łatwe. Na przykład często wygląda to tak, że przerabiamy lekcję numer jeden, w której są nam podawane podstawowe wyrażenia, dowiadujemy się, jak się z kimś przywitać, jak się pożegnać, jak podziękować i tak dalej. No i później są jakieś pytania sprawdzające i no załóżmy, że ta aplikacja chce sprawdzić, czy wiemy, jak powiedzieć cześć w jakimś języku. Widzimy napis cześć po polsku z wykrzyknikiem i naszym zadaniem jest wybrać jedną z czterech odpowiedzi w języku obcym, która oznacza to samo. I widzimy, że przy jednym słowie jest też wykrzyknik, a pozostałych nie ma. I mimo że nie znamy żadnego z tych czterech słów, nie pamiętamy ich znaczeń, to chociażby na podstawie tego, że tam jest ten wykrzyknik, najprawdopodobniej uda nam się odpowiedzieć poprawnie. I Możemy mieć takie złudne poczucie, że, że coś umiemy, a tak naprawdę nie umiemy nic i, i w praktyce takie testy sprawdzające po, po danej lekcji nie zmuszają zbytnio do myślenia. Być może jest to zrobione specjalnie po to, żeby użytkownik takiej aplikacji poczuł się lepiej, poczuł się dowartościowany, miał, miał wrażenie, że robi progres i dzięki temu on będzie z tej aplikacji korzystał częściej i, i być może twórcy aplikacji dzięki temu e, więcej zarobią. Domyślam się, że taki mechanizm za tym stoi, ale no później następuje zderzenie z rzeczywistością, bo okazuje się, że tak naprawdę umiemy bardzo niewiele. Jedną z wad takich aplikacji jest to, że bardzo trudno nauczyć się z nich e, takich języków, które są kompletnie inne niż na przykład język polski. Są to języki dla nas egzotyczne. Arabski, chiński, tajski, japoński i tak dalej. Jeżeli chcesz rozpocząć naukę jednego z takich języków od aplikacji, to może się okazać, że to jest bardzo trudne. Oczywiście mówię tutaj o najpopularniejszych aplikacjach, bo, bo są też takie, które są stworzone pod określony język. Są aplikacje do nauki tylko tajskiego na przykład i jeżeli wybierzesz taką aplikację, to na pewno będzie to wyglądało trochę lepiej, ale te najpopularniejsze aplikacje nie nauczą cię chociażby tego alfabetu, tego systemu zapisu, który musisz poznać, żeby w ogóle umieć coś przeczytać czy napisać. Od tego się powinno zacząć. Być może dowiesz się, jak, jak coś prawidłowo wymówić, bo będą tam nagrania, ale jeżeli będziesz musiał to samo zdanie gdzieś później przeczytać albo napisać samodzielnie, no to, to nie zrobisz tego po prostu, bo ta aplikacja nie, nie nauczyła cię tego systemu zapisu, który jest używany w, w tym języku. Aplikacje do nauki języków um, oferują trochę za darmo, ale zazwyczaj e, niewiele. Pozwolą nam przerobić kilka pierwszych lekcji za darmo i kiedy już trochę wkręcimy się w tą naukę, okaże się, że nie możemy przejść dalej, bo musimy zapłacić za taką aplikację, wykupić subskrypcję. No i jest to oczywiście zrozumiałe, bo stworzenie takiej aplikacji to bardzo duży wydatek dla twórców, ale z punktu widzenia użytkownika może to być zniechęcające. Jest mnóstwo innych sposobów na naukę języka obcego za darmo i niekoniecznie musi to być aplikacja. Ostatnią wadą aplikacji do nauki języków, o której chciałbym wspomnieć, być może jedną z najważniejszych, jest to, że takie aplikacje dają nam złudne poczucie pewności siebie i, i progresu. Wydaje nam się, że przerabiamy te kolejne lekcje, odpowiadamy prawidłowo na, na wszystkie pytania, rozwiązujemy ćwiczenia. Wydaje nam się, że bardzo wiele się uczymy, a później następuje zderzenie z rzeczywistością i kiedy na przykład pojedziemy do, do innego kraju i musimy z kimś porozmawiać w tym języku, okazuje się, że tak naprawdę nic nie umiemy. A dzieje się tak dlatego, że takie aplikacje nie umożliwiają nam kontaktu z drugim człowiekiem, który również tym językiem się posługuje, więc trzeba tutaj bardzo uważać i zorganizować swoją naukę tak, żeby nie opierała się ona tylko na takiej aplikacji. Zbliżamy się już do podsumowania tego nagrania. Pamiętaj o tym, żeby korzystać z takich aplikacji raczej na początku nauki, po to, żeby zobaczyć, jak wygląda dany język, żeby się przekonać, czy, czy rzeczywiście chcesz uczyć się tego języka. Wykorzystuj takie aplikacje w takich chwilach w ciągu dnia, kiedy możesz sobie na to pozwolić, kiedy nie robisz akurat nic produktywnego i masz wolną chwilę. Natomiast pamiętaj również o tym, że nie nauczysz się języka z aplikacji. Nauka języka i, i wykorzystanie tego języka w praktyce opiera się na komunikacji z drugim człowiekiem, a korzystając z takiej aplikacji nie mamy po prostu okazji do, do takiej komunikacji. Daj znać w komentarzu, czy zgadzasz się z tym, co powiedziałem, czy może nie. Jeżeli korzystasz z jakichś aplikacji do nauki języków, możesz zamieścić w komentarzu swoją opinię. Na pewno przyda się to innym osobom, które również uczą się języków. Myślę, że w niedalekiej przyszłości zacznę testować najpopularniejsze aplikacje do nauki języków, więc zobaczymy, jak to wygląda w praktyce. I wtedy już zacznę rekomendować konkretne aplikacje. To był na razie taki wstęp do tego tematu. Przypominam o subskrybowaniu tego kanału, jeśli uczysz się języków obcych. Na pewno będzie to dobra decyzja i zapisz się na mój darmowy kurs. Do zobaczenia.